Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na konferencji prasowej Elite Fighters. Jest ze mną Piotr Kowalski. Witam cię serdecznie.
Witam.
E, Przed tobą walka trzy na jednego. Ty jesteś tym jednym.
Mm, I?
E, No i powiedz mi, jak można się przygotować do takiej walki? Jak się przygotowujesz?
Mm, trenując, normalne. E, to jest walka jak każda inna, tylko zmieniają się trochę zasady, tak? Ich jest trzech.
No trochę, trochę.
E, trzeba mieć większe skupienie, kontrolować e, po prostu to, co się dzieje w ringu. Nie, już nie, nie mogę mieć na chwilę rozluźnienia. A walka jak...
Mm, Oczy dookoła głowy.
Dokładnie, walka jak walka. No, jest trzech, im będzie ciężej, bo tak naprawdę też dwu, dwóm by było łatwiej niż trzem. Ich będzie trzech, e, gdzieś tam wcisnąć rękę, nogę. Wiadomo, jeden może zachodzić za, wiesz, dusić, dwóch może z przodu, różnie, wiesz.
Mhm.
Ja będę próbował nie dać się zajść, e, kontrolować wszystko z przodu i zobaczymy, jak się wszystko potoczy.
Mhm, mm, ale wiesz, trzech, e, jak jest trzech zawodników, którzy chcą zaatakować jednego zawodnika, uderzyć, to tak naprawdę i jeden ma, mają większe szanse, żeby cię dopaść. A ci już trochę będzie trudniej, żeby mm, pokonać trzech zawodników.
Na pewno będzie mi ciężej, ale trenuję sporty walki od dwa tysiące siódmego roku.
Mhm.
Osiągnięcia, dwa srebrne medale na Pucharze Europy, wielokrotnie mistrz Polski, wicemistrzostwa Polski, drugie miejsce na amatorskiej lidze M M A, walki bokserskie, zawodowe walki w kickboxingu w K jeden w Polsce, za granicą. Wiesz, kurczę, no walka jak walka, lubię wyzwania, będzie ciężko, nie lekceważę nikogo, a wręcz przeciwnie, bardzo szanuję każdego przeciwnika, tak, każdego przeciwnika, to jest normalne, ale ja jestem pewna pozycja team, więc na pewno dam sobie radę.
Mhm. Przeciwników. Mhm.
No kurczę, to będzie show, trzeba dać show dobre, dobrze zawalczyć, a tak naprawdę wszystko wyjdzie w praniu, w oktagonie, tak?
Mhm. Przygotowujesz się pod zawodników, e, dowiadujesz się, starasz się dowiedzieć o, o nich czegoś, e, starasz się podejrzeć, jak e, trenują się, przygotowują, czy mm, bardziej pod siebie przygotowujesz się do walki?
Pod zawodników nie mam jak, bo to są chłopaki, którzy nigdy nie brali udziału w żadnych walkach, więc nie mam jak ich sprawdzić, a do klubu <laughs> nie będę jeździł za nimi i śledził, bo to jest w ogóle nie na mój budżet, nie ma to sensu jakiegokolwiek. Robię swoje, trenuję, trenuję, chcę być w stu procentach gotowy, żeby sobie nic nie móc potem zarzucić. I chyba to jest najważniejsze, tak?
Mhm.
Dużo pokory, dużo szacunku, ale i kurwa wariactwa, no bo wiesz, trzy na jeden, no to nie oszukujmy się, jest wariactwo, tak?
Mm.
Ale tak jak mówię, chciałem trochę rozwinąć, jest, należy do takiej ekipy pewna pozycja, robimy rap, y, jesteśmy wariatami, jesteśmy zgraną ekipą, gramy w filmach, y, Dwóch chłopaków od nas grało w Asymetrii. Teraz będziemy robić jeszcze kolejny film, Pyszny Los. Gdyby ktoś chciał się zainteresować, to zapraszamy. Chętnie będziemy szukać teraz właśnie ludzi, którzy by mogli wesprzeć ten pro, którzy mogliby wesprzeć ten projekt, tak, bo nam się wysypał sponsor, a mówię, jesteśmy bardzo zgraną i sztywną ekipą, nie boimy się niczego, prócz Boga, rzecz jasna, a wyzwania sportowe to są wyzwania sportowe, no mi się tam nic nie stanie, głowy mi nie urwą, nie zabiją mnie, więc czego ja mam się bać tak naprawdę, wiesz, ja jestem młody, dużo jeszcze przede mną.
Projekt. Mhm. Silny. E, a, a! O matko, o Boże, jak mnie wystraszyłeś.
No, no na pewno, no na pewno.
Spadłam już na ziemię. Mm, spadłam, spadłam z nieba. E, jak myślisz, ile ważę?
pięćdziesiąt pięć. Bo złapałem za pośladek i wydał mi się mięsisty.
Złapa- złapałeś mnie za pośladek? Za nogi.
Raczej trzymałem cię za pośladek, nie złapałem, też źle to ująłem.
E, nie, no chyba spuchłam czy coś? Nie, ja ważę czterdzieści siedem.
No to widzisz.
Od bardzo, bardzo dawna.
Ale to czterdzieści siedem to chuda jak na swój wzrost.
Szczupła jestem.
Chuda.
Szczupła.
Chuda.
No dobrze, niech ci będzie.
Szczupła to byś była, gdybyś miała pięćdziesiąt pięć.
<laughs> E, poczekaj, bo nie pamiętam, na czym skończyliśmy przed, e, pod tym, jak mnie podniosłeś. E, o czym...
E, powiedziałeś silny, tak? I ja cię podniosłem i powiedziałem, no chyba.
Mhm.
Tak?
Tak, że jesteś silny, jak mnie podniosłeś. E, to może cię zapytam właśnie, bo e, będziesz walczył z e, trzema przeciwnikami. Um, powiedz mi, czy w takim razie e, układasz sobie w głowie plan? Jest plan, jak można ułożyć game plan?
Enkla W W A.
Pewna pozycja na zawsze, elo, się południowe.
Elo.
Hello! Poczekajcie, no to jak jesteście, no to może się przedstawcie.
Ja jestem pomalowany.
Mhm.
Kowal, pewna pozycja, siemanko.
E, a, a co, co wy tu...
A to jest, a to jest, a to jest nasz podopieczny.
Co wy tu robicie?
A to jest chłopaki od nas ekipy?
No jesteśmy tu z ziomeczkiem naszym, jesteśmy team, jesteśmy pewna pozycja team.
Wspieracie? Mhm.
No i ja jestem trenerem e, od cardio.
Od cardio.
No i co, i ogólnie...
Ze sztabu szkoleniowego.
To powiedz mi proszę cię, czy jest e, posłusznym, pilnym uczniem?
Bardzo, bardzo, bardzo jest zawzięty i on to na pewno pokaże w klatce. Mi to się wydaje, że, że, że na wygra na, na, sto, na sto procent, no obstawię go normalnie, nie?
Mhm.
Obstawię go i to grubo obstawię, żeby dużo przytulić.
Pytałaś się, czy układam jakiś plan.
Tak.
Tak, plan się jakiś tam kreuje, wiesz, to jest, nie jest to dla mnie nowość trzy na jeden.
Mhm.
Um, ale tak jak mówię, wszystko wychodzi w walce, wiesz, możemy sobie założyć, że coś po, potoczy się tak, a wiesz, dostajemy gonga i plan się zmienia zupełnie, wiesz, Inaczej, mówię, szacunek, yy, po prostu wyjście, wiesz, skupienie i robić swoje.
Mhm.
Wiesz, to się trenuje, to się robi od jakichś tam lat. Yy, mówię, trochę miałem przerwy, wracam, yy, mówię, już jakiś czas jestem już w treningu. I mówię, po prostu wyjść, zrobić swoje. Jeśli będą lepsi, to znaczy, że będą lepsi, tak? To jest dla mnie fajne nowe wyzwanie, mocne, mocne wyzwanie, ale mówię, nie pierwsze, tylko nigdy nie robiłem tego oficjalnie na zasadach, tak?
Mhm.
Gdzieś tam się zdarzało bić trzy na jeden, ale to są też chłopaki, którzy tre- trenują do tego, a wiesz, zazwyczaj gdzieś tam się trafiało trzech wypitych gości, no to też już jest inna liga, wiesz, uwalić jakiegoś leszczyka, który jest półprzytomny, no to też nie jest, no wiesz, chwała i jakaś tam duma, wiesz, do mówienia, wiesz, o tym, ale mówię, to jest wyzwanie, ja lubię wyzwania, jestem osobą, <clears throat> która lubi progres, a to będzie, wiesz, dla mnie bardzo mocny progres e, jako osobowy, wiesz, ta, ta federacja ma duży potencjał, mam nadzieję, że to wypali i to nie będzie pierwsza, to nie będzie moja ostatnia walka.
Mhm.
I co, tego się trzymać po prostu, dać dobre show, chyba o to w tym wszystkim chodzi, tak, o to w tym wszystkim chodzi. Dać dobre show, dobrze zawalczyć, to się ma ludziom podobać i, i przy tym wygrać.
Mhm. Walczysz zawodowo, powiedz mi, dlaczego się zdecydowałeś e, walczyć w Elite Fighters?
E, mówię, długą miałem przerwę, bardzo długą, dwuletnią. E, organizatorzy mnie znają, e, poszło, padła taka propozycja. E, nie, nie wnikam tam, miał ktoś inny walczyć, nie wnikam dokładnie w szczegóły. Ja dostałem propozycję, chcę, chcę i, i kurczę, no dlaczego też mówię, to pierwsze wyzwanie, drugie pieniądze, wiadomo, robimy pieniądze, jesteśmy produktami. Robić coś, sprzedać się, ale przy tym mieć honor, wiesz, ja siebie sprzedaję, ale mam przy tym honor, wiesz, ja będę walczył, ludzie to chcą kupić, więc czemu ja mam tego nie sprzedać? Ja nie jestem prostytutką, wiesz, nie, nie w takim sensie sprzedaję, nie jestem prostytutką, nie, nie muszę, wiesz, swojego honoru oddawać. Ja siebie sprzedaję jako właśnie to show, ro, robię to show, biję się, komuś się to podoba, ktoś za to płaci pieniądze, to czemu ja mam, wiesz, tego nie robić? No, dokładnie, chłopaki, pozdrawiam, naprawdę fa- fajni przeciwnicy. E, zrobiliśmy fajne show na, na scenie, ale z szacunkiem, mówię, to jest pełen szacunek, jest zdrowa rywalizacja, jest zdrowa agresja, ale nie ma niezdrowej, wiesz, ubliżania, jakiegoś pajacowania. Ja, ja nie muszę się dowartościowywać, ja mówię, jestem z sztywnej ekipy, pewna pozycja, ja w naszej ekipie nie ubliża się komuś bezpodstawnie, chyba że to jest kurwa i mamy na to jakieś tam podstawy, tak? A po prostu Sztywno, sztywno robić swoje, bić się i żeby to ludziom się podobało. Chyba o to w tym wszystkim chodzi.
Opowiedz mi, jak wyglądają twoje treningi.
Moje treningi. Obecnie buduję mocno cardio. Mocno buduję cardio, no bo tak jak, tak jak powiedziałeś, ich jest trzech, będzie im łatwiej z tym, a ja się skupię na cardio, ja techniki na razie nie chcę, nie będę robić, to będzie ostatni etap mojej, e, moich przygotowań, technika, szlify. Teraz jest cardio i robienie siły, to są dwa elementy, które mocno, no tak, ich jest trzech, czyli ja muszę mieć mocniejsze e, tak zwane jebnięcie. E, wiesz, głowę mam twardą, no ale to wiesz, też jak zaczynamy w sześć pięści układać, po prostu skupić się, kurczę, no nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, trochę się zapętlamy.
A często trenujesz?
Tak, trenuję sześć razy w tygodniu, trzy razy buduję siłę, trzy razy robię cardio, e, za jakiś czas bliżej już od lipca zaczynamy, zamieniamy jeden trening cardio na trening już techniki boksu, tarcze, jakieś tam sparingi, będziemy to mieszać. Mówię, a skupiam się na tym, chłopaki, tak jak rozmawialiśmy, oni są świeży, świeżi w tym, to oni muszą więcej trenować e, podstaw, ja nie muszę podstaw robić, mówię, e, jeśli ktoś chce zobaczyć, zapraszam na mojego Instagrama Kung Fu Panda jeden trzy jeden dwa. Tam sprawdzicie moje jakieś tam materiały mam z walk, co jeszcze sprawdzajcie, tak jak mówię, pewną pozycję, N K W W A.
Jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć, czekajcie na walkę pandy, czekajcie na płytę Pewna pozycja N K W W A, zeszyt naszych przeżyć i czekajcie na film Pyszny Los. Pozdrawiamy serdecznie.
Elo, N K W W A, pewna pozycja team.
Mhm.
Dobra.
E, dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Widzimy się niedługo. Dziękuję.
Ja również dziękuję.
I więcej proszę.